To jaki jest klimat na Śląsku? Jaki mamy klimat na Śląsku?
Na klimat na Śląsku jest taki wiosenny, prawda?
Bo pan się urodził w Rybniku, prawda? Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o wybory, to jest troszeczkę przydusznawo, a przydusznawo z powodu efektów transformacji i tego, co się ostatnio dzieje, głównie w górnictwie.
Mhm. Mhm.
A ja się urodziłem na Śląsku, jestem autochtonem, jestem wnukiem z obu stron powstańców śląskich.
Mhm. Właśnie.
Jestem oczywiście również związany rodzinnie, co prawda nie dokładnie ja, ale liczni członkowie mojej rodziny są związani z górnictwem i tamta atmosfera tej trudnej sytuacji górnictwa jednak powoduje tą duszność.
Mhm.
To jest obawa. To jest obawa wielu tysięcy ludzi o swój los. A wiemy, że na ten los patrzymy również przez pryzmat tego przysłowiowego garnka, przez pryzmat szkoły, przez pryzmat ubrania, przez pryzmat wypoczynku.
Tak.
I to w ostatnim czasie zostało poważnie zachwiane z powodu ogromnych problemów finansowych i kampanii węglowej, i innych spółek górniczych.
Mhm. No ale jakoś górnicy uwierzyli, że ma być fajnie i to wkrótce.
Ja nie wiem, czy górnicy uwierzyli, to jest...
No ale przewodniczący Związku Zawodowego Solidarność jakoś zaufał tymczasem.
Ja myślę, że jakiś tam kredyt może złożył, natomiast ja sądzę, że górnicy wiedzą, jak jest i ten rząd chyba znają, a znają go głównie z bardzo dobrych zapowiedzi i to by było na tyle.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o realia, to jeszcze z tyłu głowy jest jeszcze jedna osoba na Śląsku. Nazywa się ekipa pana profesora Buzka z takim wicepremierem kiedyś Steinhoffem i tam górnicy pamiętają.
Mhm.
Dzięki tym panom udało się połowę kopalń zlikwidować, czyli wiele dziesiątków tysięcy górników, wiele setek rodzin, tysięcy rodzin pozbawić jednego głównego źródła dochodu, jakim była praca w górnictwie.
Mhm. No tak, ale panie Bolesławie, no to jacy są ci Ślązacy? No bo skoro też dają kredyt zaufania zdrajcom, tak? No bo stawiają jednak na ludzi, którzy zdradzili. No bo pani Kluzik-Rostkowska dla elektoratu PiS-u była zdrajcą, no a jednak na Śląsku jakoś, prawda,
No ale to są oczywiście socjologiczne duże liczby i trudno to tak porównywać.
zdobyła te... No właśnie, ale
Jacy są Ślązacy?
tak, jacy są?
Ślązacy to z jednej strony jest pewien etos, jest to etos pracy, etos uczciwości, etos jednak lojalności, bo rodzina śląska słynie z lojalności, a z drugiej strony trochę też naiwności.
Mhm. Ale rodzina... No. Aha.
To są ludzie naiwni, głęboko wierzący, którzy stworzyli sobie pewien obraz Polski. On jest burzony przez różnego rodzaju ruchy autonomiczne, ale stworzyli sobie obraz Polski troszeczkę landrynkowy, powiedziałbym cukierkowy.
Mhm. Mhm.
Ja pamiętam z domu rodzinnego jeszcze, jak się wspominało Polskę przedwojenną, czyli po powstaniach śląskich, po plebiscycie, to wspominało ją się w tak piękny, majowy sposób i takim wyróżnikiem był 3 maj. To dla Ślązaków 3 maj po powstaniach śląskich było najważniejsze święto. Nie tylko była rocznica trzeciego powstania śląskiego, ale również to święto konstytucji, święto polskości. I taka ta wymarzona Polska Jest przez część Ślązaków odbierana dość naiwnie. Jest taka głęboka wiara, że jak się jednak obieca, to ten lojalny Ślązak myśli, że to się zrealizuje.
No właśnie, to jest... Tak.
Niestety myśli, czasami się myli.
Tak, bo warto, jak mówił prezydent Kaczyński, warto być Polakiem. No warto być Polakiem, który ufa, ale warto też być Polakiem <laughs> chyba, który sprawdza czasami, tak?
No, tego sprawdzania akurat na Śląsku mniej. Tak jak powiedziałem, ja lubię tą atmosferę takiej wiary i takiego zaufania.
Tak. Tak.
Ona jest wystawiana przez aktualnie rządzących na bardzo ciężką próbę.
Mhm.
Jak będzie, zobaczymy. I
A ten pana dom z dzieciństwa, jak pan wspomina? Czy...
dom był taki dość typowo śląski, to znaczy była to rodzina, nas było, mam troje rodzeństwa, nas było czworo. Ojciec pracował, oczywiście w przemyśle związanym z górnictwem.
Mhm.
Mama była typową gospodynią domową i w żadnym wypadku nie była szarą kurą, prawda, czy jeszcze gorzej.
Mhm. Tak, tak.
Była po prostu istotą całej rodziny, bo na Śląsku na dobrą sprawę zawsze był matriarchat.
Mhm. Aha.
I matka miała specjalne prawa, czy się to komuś podobało, czy nie.
I matka do kościoła prowadziła?
Matka prowadziła do kościoła, matka nauczyła paciorka, matka sprawdzała na wywiadówce, jak dzieci się uczą.
<laughs>
To matka tym kierowała.
Pomagała też w nauce?
Matka oczywiście pomagała, więc od mamy przede wszystkim mam pewne takie zacięcie do książek, bo mama była zapamiętałą czytelniczką, mimo iż na dobrą sprawę posługiwała się gwarą, bo u mnie w domu mówiło się gwarą śląską, rybnicką gwarą, tych gwar jest kilkadziesiąt, w samym Rybniku jest kilka, prawda?
Mhm. Tak, tak, tak.
Mówiło się gwarą, ale był ogromna estyma do książki, do słowa pisanego i to miała z rodziny po dziadku, bo dziadek był jednym z pierwszych tam w okresie rybnickim, w Rybniku był jednym z pierwszych przedwojennych kolekcjonerów książek, prasy i tak dalej.
Mhm.
Oczywiście drugi wymiar to była katolickość.
Mhm.
To było bardzo trudna rzecz. Czasami jako młody chłopak to tam do kościoła miałem pod górkę, prawda?
Nie chciało się, tak, tak.
Roraty o 6 rano w grudniu, prawda? Ale to już mama tutaj pilnowała i to była drugi taki wyróżnik. I trzeci taki wyróżnik to była praca.
Pan przeniósł tak.
Myśmy byli wychowani do pracy.
Pan przeniósł ten system wartości, etos pracy do swojej rodziny, jak pan założył już swoją rodzinę?
Próbowałem.
<laughs> Tak.
Czasy się jednak zmieniają, więc nie zawsze to takie proste i takie łatwe, ale próbowałem. Najważniejszą rzeczą jest jednak pewna taka uczciwość, która powinna być.
Mhm.
Z drugiej strony być może ta rodzina nie była aż taka wylewna, bo ja nie miałem wylewnej rodziny, ona była bardzo taka zasadnicza, ale z drugiej strony, ale z dużym szacunkiem, szacunek i godność dla każdego to była najważniejsza rzecz.
Mhm. Surowa, ale kochana, lojalna, solidarna. Mhm. Mhm. I taka duma, prawda?
I oczywiście godność do ludzi starszych.
Mhm.
Tam dziadek to była, czy babcia to były figury, prawda, najważniejsi członkowie rodziny.
Mhm. Tak.
Próbowałem to przenieść, ale te czasy się tak zmieniają, że troszeczkę te moje dzieci gdzieś tam czmychnęły. Tylko córka, trójkę mam, tylko córka, póki co jest jeszcze na Śląsku, kończy medycynę w tym roku, będzie lekarzem, ale dwóch synów niestety w Warszawie.
A ile tych dzieci? Aha, ale są lekarzami też, czy tylko córka poszła w pańskie ślady?
Niestety w Warszawie. Jeden jest lekarzem, drugi jest prawnikiem, czyli mówią tak żartobliwie, że jestem dobrze obstawiony, czyli i prawnie, i zdrowotnie.
Aha. <laughs> To prawda, to prawda. Tak, A córka jak skończy te studia, jaką chce robić specjalizację? Bo pan jest ginekologiem, prawda?
Jeszcze pewnie nie wie, jeszcze pewnie nie wie.
Mhm.
Pewnie ma taką inklinację jednak do małych dzieci, ale to może być stereotyp, więc nie wiem.
Mhm. Tak.
Na razie, a jest przed ostatnią sesją egzaminacyjną, bo to jest szósty rok, miesiąc chyba czasu do tej sesji. Na razie chce być w każdej specjalizacji, się dobrze widzi.
A panie Bolesławie...
Nawet, co mnie zaskoczyło, w patomorfologii, czyli tych lekarzy, którzy robią sekcję. No byłem troszeczkę tym poruszony, muszę powiedzieć.
Tak. O, ja też jestem teraz. <laughs> A jak to było, że pan trafił jednak do polityki? Bo pan od zawsze był właściwie w służbie medycznej, prawda? I zawsze pan był lekarzem i w różnych miejscach, tak większych, mniejszych ośrodkach.
Tak, no jestem lekarzem, zawsze gdzieś tam w tym działałem. Działałem również oczywiście w pewnych takich publicznych różnych rzeczach. Przez wiele lat wydawaliśmy w Rybniku do gazety lokalnej taki dodatek o służbie zdrowia, o polityce zdrowotnej, o promocji zdrowia, zachowaniach prozdrowotnych.
Mhm.
I w jakimś tam sytuacji, bo ja lubię ten zawód, ja lubię zawód lekarza, trochę tak żałuję czasami, że go nie wykonuję już tak intensywnie albo wcale, prawda?
Tak.
Sam sobie tylko przepisuję recepty.
Tak, tak.
Więc trafiłem pod skrzydła samorządowców. To był taki mój znajomy. Myśmy się poznali w liceum, kiedyśmy razem chodzili do kościoła, bo ja chodziłem do kościoła pieszo, 3 kilometry. To mi zostało, dzisiaj też dużo pieszo chodzę.
Mhm.
I on był potem prezydentem miasta i jakby wciągnął mnie do polityki. Byłem przez wiele lat wiceprzewodniczącym Rady Miasta, przewodniczącym komisji, potem budowałem szpital w Rybniku, a potem tak jakoś się zdarzyło,
To naturalna taka droga, prawda?
ze tego samorządu i działaniu jeszcze w Związku Zawodowym, bo byłem również w władzach Solidarności tej sekcji służby zdrowia na terenie na szczeblu wojewódzkim.
Mhm. Tak, tak.
No i z tego samorządu i z tych Solidarności jakoś tak się złożyło, że aspirowałem do parlamentu i za pierwszym razem no, udało się.
A jak to się stało, że akurat z PiS-em czy z PC?
Znaczy była tylko tego typu sprawa, że u mnie zawsze, jak powiedziałem, w rodzinie była ta katolickość i ten system wartości taki dość jasny, prawda?
Mhm. Mhm.
Rodzina, praca, no bo pracowitość, no i pewna uczciwość.
Tak, tak. To zupełnie jak hasła, <laughs> tak, tak.
Czyli co? Czyli co wyszło? No Prawo i Sprawiedliwość wyszło i tak się stało.
Prawo i Sprawiedliwość, a nawet hasła obecnej, <laughs> tak, obecnego programu politycznego.
<laughs> I tak się stało. I tak się stało, bo to jakby była naturalna droga.
Mhm.
W sprawie sprawiedliwości wyspecjalizowałem się oczywiście w ochronie zdrowia i w polityce zdrowotnej. Miałem dość dobre podstawy, bo z jednej strony byłem i normalnym lekarzem, z drugiej strony byłem i specjalistą, byłem dyrektorem szpitala, skończyłem studia podyplomowe dwuletnie ekonomiczne po to, żeby lepiej zarządzać.
Tak. Tak, ale pan ma także publikacji dużo i w Polsce, i za granicą, prawda?
Jest trochę publikacji, ale druga sprawa to była jednak, zaangażowałem się na skutek różnych tam moich doświadczeń również bardzo mocno w ruchy prolife'owskie i to nie tylko na terenie kraju, ale bardzo o charakterze międzynarodowym. Bardzo często bywałem.
No trochę panu tak zarzucali, że kiedyś pan trochę inaczej funkcjonował jako doktor ginekolog, ale wydaje mi się, że to, że pan stanął i sam powiedział, prawda, że sam się pan No, że tak powiem, zdemaskował, tak, bo to pan sam powiedział, ale pan tak dużo teraz robi i też przecież był pan i wiceministrem, tak, no i te pańskie ciekawe bardzo publikacje.
Ja byłem młodym lekarzem wtedy i trochę to inaczej jest, prawda? Nieładne słowo, zdemaskował, co? <laughs> Tak, to jest moje ten... No one są oczywiście również w czasopismach zagranicznych.
I pomysły też, rozwiązania, prawda, dla tej służby zdrowia.
Są to też pomysły i rozwiązania. Ja muszę szczerze powiedzieć, się realizuje i realizuje się dobrze w tej otoczce spraw społecznych i zdrowotnych.
Ale nawet dzisiaj dzisiaj w Polsce wydaje mi się, że pan też jest jednak dla wielu takim arbitrem w wielu sprawach medycznych.
Ja bym nie chciał używać słowa arbiter, bo to tak brzmi, jakbym już rozsądzał wszystko, ale pewnie mam charakter ekspercki, to znaczy, i może to nieskromnie brzmi, ale jednak tą wiedzę dotyczących systemów opieki zdrowotnej, sposobów zarządzania, sposobów finansowania mam dużo.
Ale nie, że słuchają ludzie chętnie, prawda? Tak, tak. Mhm.
No, muszę powiedzieć szczerze, nabyłem ją dzięki Jarosławowi Kaczyńskiemu, między innymi realizując to wszystko w Sejmie, bo tak jak to typowy Ślązak, jak się czegoś podejmuje, to musi się wgryźć do głębi.
Aha. Właśnie.
I z tego takiego normalnego gryzienia tych papierów, czasami nudnych, czasami bezsensownych, czasami idiotycznych pomysłów, jednak wykuwają się różnego rodzaju inne widzenie świata, bardziej racjonalne, bardziej spokojne i jednocześnie no, z tego dystansu tego śląskiego, prawda, i samorządowego, tego społecznikowskiego rozwiązania dla ludzi.
Tak. Aha. Mhm.
Ja Śląsk lubię, kocham, czuję go i pewnie z wzajemnością, pewne wzajemnością, no, liczę na to i pokładam w tym tą nadzieję, że ta wzajemność zostanie również w najbliższych wyborach jakoś tam odwzajemniona.
No ale oni pana też czują, no bo to właśnie, bo takie wyniki. Tak. Tak. Stanął pan ostatnio przed kopalnią Wujek i też pan mówił o tym, no, życiu oddanym za Polskę.
I ja to mam w tradycji, prawda?
Tak.
Mój dziadek był, co prawda nie zginął, ale był ranny pod Górą Świętej Anny, czyli w takiej ostatniej, największej bitwie trzeciego powstania śląskiego.
Mhm. Mhm.
Konsekwencje tego powstania wcale nie były łatwe, prawda?
Mhm.
Bo to nie jest tak, że na Śląsku gdzieś tam w różnych kolejach losu, zwłaszcza kolejach losu takich sobie czasów totalitarnych, łącznie z komunizmem, gdzie trzeba było na przykład próbować wstąpić do partii, a mój dziadek ani ojciec nigdy nie wstępowali do żadnej partii, to nie byli mile widziani.
Mhm.
Dziadek dopiero pod koniec swojego życia tam został oficerem Wojska Polskiego, bo tak było wtedy, jak troszeczkę odwilgło, czyli była taka odwilż, ale za czasów stalinizmu nie była to dobra rzecz, zwłaszcza że byli znanymi działaczami, głównie związanymi z Kościołem katolickim, a to nie było dobrze widziane, również na Śląsku, ba, zwłaszcza na Śląsku.
No zawsze jest jakaś cena, prawda? Mhm. Mhm. A pan ma wnuki?
Nie mam wnuków, a chciałbym, muszę powiedzieć, że chciałbym.
A chciałby pan być już, tak?
Jest taka chyba naturalna kolej losu i ja podlegam tym przemianom.
Mhm.
Nie mam jakiegoś takiego specjalnego żalu za czasami minionymi. Potrafię pogodzić się z upływającym czasem i na pewno potrafię również mieć swój dystans do siebie. Już dzisiaj wiem, że na przykład czasami mnie tam zawodzi pamięć i jednak no cóż, no, wiek ma swoje prawa i czasami coś tam się gubi.
A jakby pan już te wnuki miał, to co by pan chciał im tak poczytać?
Ja czytam różne rzeczy przede wszystkim, natomiast przyznam się szczerze, zawsze na ogromne wrażenie na mnie robiła jednak literatura piękna.
Mhm.
Sądzę, że swoje dzieci również, zresztą mama mnie też zachęcała do tego, żeby czytać, bo od tego buduje się słownictwo i buduje się jednak umiejętność w jakiś tam sposób jasnego wyrażania myśli i wrażliwość.
Ale też wrażliwość, prawda? Mhm.
Jeszcze rzecz najważniejsza, wyobraźnia.
Mhm.
Czasami mi ta wyobraźnia przeszkadza, bo ona buduje różnego rodzaju dziwne wizualizacje, prawda?
Tak, o właśnie. <laughs> Tak. A też oczekiwania, tak.
Lepsze, gorsze, oczekiwania i tak dalej, a scenariusze się potem różnie realizują i bywają rozczarowania.
A różne scenariusze się pisze wtedy, tak. Tak, tak. Aha.
Ale niewątpliwie wyobraźnia to jest duża rzecz, jeżeli chodzi o w odniesieniu do literatury.
Mhm.
Co dzisiaj czytam? Dzisiaj czytam jak zwykle to, co kiedyś tam było dla mnie ważne, czyli literaturę piękną i polską, tą taką historyczną, Sienkiewicza, Reymonta, dalej ich odkrywam, Prusa, ale również lubię od czasu do czasu poczytać dobrą sensację.
Aha.
Aktualnie czytam głównie książki sensacyjne z kręgu skandynawskiego. Nie tyle mnie interesuje fabuła kryminalna, bo ona taka jest i tam można jest w pewnym sensie stereotypowa, zabili go i uciekł, mówiąc.
Tak. Tak. Tak, ale tego Larssona pan czytał też, czy nie?
Larsona też czytam, natomiast Larsona, Mankella, różnego rodzaju Nesbo, różnego rodzaju aktorów, natomiast przeraża mnie to ich opinia takiego dobrobytu rozbabranego z silną depresją, jeżeli chodzi o społeczeństwa.
Mhm. Mhm. Tak.
Te społeczeństwa jednak, te równościowe społeczeństwa skandynawskie mają klimat deprechy totalnej.
Taki klimat, taki klimat. Właśnie, tak, tak.
I ja bym nie chciał w takich czasach.
Odległości, prawda? No tam największa liczba samobójców. Mhm.
Dystans plus depresja. I to jakby z tych książek przewija.
Mhm.
Jestem, muszę szczerze powiedzieć, tym zaskoczony, bo budujemy taki stereotyp tych państw, że to jest dobrobyt. Ale to jeżeli ten dobrobyt, ten skandynawski, ta równość, ta skandynawska, to, co dzisiaj jest takie modne, prawda, ta opiekuńczość, znaczy ja nawet nie powiem opiekuńczość państwa, ale te wtrącanie się państwa, wychowanie, indoktrynacja, jej wynikiem jest później taka depresja, to nie bardzo tęskni za tego typu społeczeństwem.
To ta opiekuńczość państwa, tak? Mhm. Mhm. <laughs> Tak. A co pan obiecywał Ślązakom, że tak doskonale no i wystartował pan i taki był finał też pańskiej kampanii do Senatu.
Więc Ślązacy, tak jak wbrew temu, co się twierdzi, a mistrzem obiecywania jest Tusk, prawda, jednak mają dystans do polityków.
Tak, właśnie, to jak to zrobić, żeby przekonać? Mhm.
Sądzę, że jednak moje doświadczenia życiowe tam o czymś świadczą.
No ale pan też politykiem był, kiedy pan startował.
Ja też trochę rzeczy zrobiłem tam na Śląsku. Udało mi się na przykład zbudować szpital i zlikwidować kilka szpitali po to, żeby go skomasować.
Pamiętają ludzie?
I ludzie to pamiętają.
Mhm.
Ludzie pamiętają jednak to, co się zrobiło dla społeczności.
Mhm.
Pamiętają również, że jak się spotykamy, to jak jest przeważająca ilość Ślązaków, to potrafię mówić gwarą. To też pamiętają, prawda?
Tak, a no to fajnie, tak.
I to jest ważne, bo to jest po prostu się jednym z nich i chyba to jest ten główny wyróżnik, że mimo tych wszystkich za i przeciw, tych animozji różnego rodzaju, ale i sympatii, jestem jednym z nich i to ważne, a dla mnie również to jest ważne.
Bo jest się jednym z nich, prawda? Mhm. Mhm. Tak. No bo pan imponujący rzeczywiście miał ten wynik i to nie była łatwa wtedy walka. A teraz jak pan, panie Bolesławie, przemawia do Ślązaków? Bo jest pan no, liderem tej listy, prawda, Prawa i Sprawiedliwości.
No troszeczkę odwołuję się jednak odwołuję się głównie do tego, co jest naszym sensem na Śląsku, czyli do polskości, bo to jest jednak ważna sprawa.
To co pan im obiecuje? Co by pan chciał zrobić w tym Parlamencie Europejskim? Mhm.
I Ślązacy, tak jak Polacy, doskonale rozumieją, że ich powodzenie, ich sukces życiowy, ich powiedzmy se komfort życia, jakość życia zależy przede wszystkim od pozycji Polski w Parlamencie Europejskim.
Mhm.
W związku z tym muszę to podkreślać i dwa, podkreślam również to, że tak jak Ślązacy nie chcą się rozpłynąć w jakiejś tam anonimowej społeczności paneuropejskiej, żeby pozostali Ślązakami, żeby pozostali Polakami, żeby tą suwerenność, którą mamy, szanowali.
Tak. I zresztą, panie Bolesławie, no jest coś takiego w ogóle w Europie, w zachodniej Europie to chyba było zawsze, że jednak ludzie mówili dialektem. W Niemczech, w różnych landach, w szkole, nawet na lekcjach języka niemieckiego dopuszczony był dialekt. A u nas trochę takie było to wstydliwe, bo to może komuna trochę tak przerysowała, prawda? I zrobiło się, i był taki podział na ludzi z miasta i ludzi ze wsi.
Śląsk ma taką trudną historię, bo ma jednak historię Kresów.
A Śląsk miał właśnie trudniejszą jeszcze historię. Mhm.
To są Kresy zachodnie.
Tak, tak, tak.
Nam się cały czas Kresy kojarzą gdzieś tam z dzikimi polami, a te Kresy zachodnie, ta silna jednak presja germanizacyjna, która była na Śląsku i to, co się na Śląsku stało, pomimo wielosetletniej jednak innej narodowości, innej państwowości.
Tak. Mhm.
Ślązacy swoją tradycję, swoje zwyczaje, swoją mowę, praśląską, prapolską mowę jednak ocalili. I to o nich świadczy w taki sposób, którego się nie da przekreślić.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest jedna sprawa. Natomiast czy te rządy nasze już po 20 roku ubiegłego wieku robiły dobrze? No troszeczkę Ślązacy czuli się rozczarowani, ale pokłady jednak takiego zaufania, pokłady, powiem wprost, miłości do Polski jednak trwają i mimo różnych kolei losu nie udało się tego skutecznie ani Niemcom w czasie okupacji Volkslisty, które wtedy były, ani komunistom zniszczyć.
Tak. Tak.
Mam nadzieję, że ta polskość w sercu Ślązaka pozostanie.
A ta autonomia, o której mówią teraz Ślązacy, jest jakąś, rzeczywiście to jest taka silna grupa, że można się zacząć obawiać, czy to jest...
To jest grupa, bo to trzeba znać historię Śląska.
Właśnie.
Zawsze były takie ruchy, one były jednak bardzo marginalne. To byli tak zwani Ślązakowcy.
A dzisiaj jakie one są?
Ja myślę, że dzisiaj to jest kwestia Takiej próby podkreślenia swojej odrębności albo próby udowodnienia, że my jesteśmy katangą, taką śląską katangą w Polsce.
Mhm. Zwrócenia na siebie uwagę trochę? Aha. Tak, tak.
Ja sądzę, że Śląsk dzisiaj bez Polski by sobie nie poradził.
A...
I ja myślę, że to trzeba szanować. To jest pierwsza sprawa.
Mhm.
A po drugie jednak i nasze obyczaje, i nasza kultura, i nasza historia, i nasz język, czyli po prostu gwara śląska, no po prostu jest polska, więc jakim cudem tutaj coś się da wykroić?
Tak, jasne.
Nie da się wykroić i na siłę formułowanie różnego rodzaju postulatów jest dość trudne. Obracam się w sferze chociażby próby zapisania gwary śląskiej.
A tak?
Muszę powiedzieć, że gratuluję tym, którzy próbują tą kodyfikację zrobić, bo w samym Rybniku, z którego pochodzę, jest to miasto, które ma kilkadziesiąt dzielnic, 150-tysięczne. Ja sam, jako licealista, bo wtedy się tym fascynowałem, rozróżniałem przynajmniej 5 rodzajów dialektów gwary śląskiej. Z innym akcentem, z innym wypowiadaniem słówek, z innym wymawianiem pewnych samogłosek, bardziej twardych germańskich, innym mazurzeniem i tak dalej.
Tak. Znam to, bo ja filologię studiowałam i pamiętam egzamin z dialektologii.
Czyli mówię od razu, w ciągu niewielkim otoczeniu aż 5 rodzajów.
Mhm.
Inaczej mówiła jedna dzielnica, 3 kilometry inaczej inny akcent.
Tak.
A sam Śląsk to już ilości tych różnego rodzaju akcentów, melodii i konstrukcji języka, czy konstrukcji gwary śląskiej, to jest festiwal.
Zapytam jeszcze o te miejsca pracy. Czy myśli pan, że gdyby pan trafił do Parlamentu Europejskiego, walczyłby pan o zachowanie tych kopalni, o zachowanie no, tego serca Śląska?
No, naszą racją stanu jest przede wszystkim bezpieczeństwo energetyczne.
Tak.
Czy się nam to podoba, czy nie, i ktokolwiek może nas czarować różnymi sprawami, to bezpieczeństwo energetyczne, czyli energia elektryczna, to jest, biorę absolutnie na serio, to jest po prostu racja stanu Polski.
Tak. Mhm. Ale pan to na serio bierze, prawda? Mhm. Mhm. Właśnie.
I w związku z tym my o ten węgiel walczyć musimy. Ja rozumiem ochronę środowiska i to nie jest tak, bo ja znam i ten czarny Śląsk, i ten Śląsk piękny, zielony.
Mhm.
Ja wiem, jakie to jest piękne uczucie być w zielonym lesie, jak się wychodzi z hałdy, prawda, albo mieszka się w okolicach hałdy.
Mhm. Mhm.
Natomiast dużo zostało w Polsce zrobione, to nie jest tak, że się nic nie stało. Natomiast sądzę, że jesteśmy w takiej poprawności politycznej klimatologów i to europejskich, którzy nie wiedzieć dlaczego, nagle chcą być liderami, nie dostrzegają, że Stany Zjednoczone pakiet klimatyczny i tę emisję dwutlenku węgla mają w nosie, a Chiny to dymią jak dymiły albo jeszcze więcej, a Rosja to ma gdzieś w nosie, natomiast na nas chce się obciążać ogromnymi kontrybucjami, które co zrobią? Zduszą co jeszcze na Śląsku pozostało, a tego przemysłu na Śląsku, a ja żyję już tam 60 lat i jednak jest coraz mniej.
Mhm. Mhm. Tak.
Marzy mi się, żeby ten przemysł na Śląsku się odrodził, bo jest ogromny kapitał. Jest kapitał etosu pracy. Jest kapitał pewnej myśli inżynierskiej. Ślązacy mają zmysł normalnego majsterkowania, w związku z tym lubią pracować w przemyśle. A po to, żeby był przemysł, musi być energia. Nie mamy dzisiaj innego nośnika do produkcji energii jak węgiel.
Stawiam na Bolesława Piechę, <laughs> bo słychać w pańskim głosie, jak pan jest daleko przekonany o tym, że trzeba to zrobić i że pan jest gotów to robić.
Dziękuję bardzo. Trzeba robić, jestem gotów to zrobić.
Trzymam kciuki. Powodzenia.
Dziękuję.